Narcyz nie potrzebuje krzyczeć, żeby tobą rządzić. Wystarczą trzy subtelne sztuczki, przez które zaczynasz wątpić w siebie. Pierwsza – idealizacja i dewaluacja. Najpierw jesteś dla niego wyjątkowa, idealna, a chwilę później nic nie warta. Ten emocjonalny roller coaster uzależnia cię od jego akceptacji. Druga – gaslighting. Narcyz sprawia, że zaczynasz wątpić w to, co widzisz i czujesz. Przesadzasz. Źle to zapamiętałaś. To klasyczne narzędzia kontroli. Trzecia – milczące karanie. Kiedy nie robisz tego, czego chce, znika. Cisza staje się karą, a ty zaczynasz gonić za jego uwagą. Im szybciej rozpoznasz te wzorce, tym trudniej będzie tobą manipulować. A czy ty spotkałaś kiedyś kogoś, kto używał tych sztuczek? Subskrybuj Analizę Umysłu, by lepiej rozumieć ludzi i chronić siebie.